Był pewien młody mężczyzna, który przypominał trochę ciebie. Jego imię to Jeffrey. Jeffrey robi wszystkie złe nawyki, jakie możecie sobie wyobrazić. Ogląda pornografię, ogląda YouTube'a, ogląda jakiś Konopskiego, je śmieciowe jedzenie. Nie potrafi siebie kontrolować i nie rozumie, co jest tego przyczyną. Nie potrafi przestać oglądać tych wszystkich rzeczy. Dlatego w końcu wziął się za siebie i zainstalował sobie blokadę na YouTube'a, na TikToka i na wszystkie inne social media, tak żeby nie mógł na nie wejść. Ale po kilku dniach Jeffrey usunął swoją blokadę ze swojej przeglądarki i znów zaczął oglądać TikToka, bo twierdzi, że teraz, gdy nie ma blokady, to może oglądać, że to jest taki dzień przerwy. Adonis. Adonis to prawdziwy mężczyzna, który wie, że żadna blokada na YouTube'a czy TikToka nie pomoże ci faktycznie być bardziej produktywnym, nie pomoże ci faktycznie przejąć kontroli nad sobą. Na początku trzeba zrozumieć, co tak naprawdę nas kontroluje. Więc Adonis idzie do Jeffrey'ego, puka do jego drzwi i mówi mu: Jeffrey, wytłumaczę ci, co tak naprawdę nas kontroluje. Jest lato tego roku, był to chyba 10 sierpnia, ale jest tego dnia akurat bardzo, bardzo zimno. Było chyba jakieś 9 czy 8 stopni, a ja jestem na dworze już od ponad półtorej godziny. Jestem zmęczony, zaspany, jestem cały czerwony, wszystko mnie boli i chcę wracać do domu. W tym dniu biegłem swój pierwszy półmaraton, który swoją drogą był bardzo trudny. I byłem już chyba na 14 kilometrze. Biegnę, po chwili robię coś, czego nie powinienem robić. Czuję się trochę taki oburzony z samego siebie, czuję się trochę taki słaby, czuję się taki nie potrafiący kontrolować samego siebie. Zrobiłem sobie chwilę przerwy. No i tam zawiązałem sznurówki czy coś takiego, podnoszę się i wracam do biegania, nie? I po jakichś 200 metrach znów pojawia się ta chęć zrobienia sobie przerwy, więc mówię sobie, dobiegnę do tego drzewa i zrobię sobie przerwę. Ale to drzewo było jakieś 100 metrów dalej. I biegnę, biegnę, biegnę. I gdy byłem jakieś 20 metrów od tego drzewa, nagle pojawiła mi się myśl o tym, o czym się ostatnio nauczyłem.
I po chwili drzewo było już daleko za mną, a ja dalej biegnę. I dalej nie zrobiłem przerwy. Wszystko mnie boli. Nie chcę już biegać, chcę już wracać do domu, ale ja dalej biegnę, dalej nie robię żadnej przerwy. Przez następne 5 minut tego biegania wszystko mnie bolało, nie potrafiłem dosłownie wziąć oddechu do swoich płuc. Wszystko mnie bolało, bolał mnie mój brzuch, bolała mnie moja cała dupa, nogi mnie bolały, stopy i nawet trochę płuca, bo gdy brałem oddech, to czułem, że wszystko mnie boli po prostu. Ale biegłem i tak około po 10 minutach stało się coś, czego się kompletnie nie spodziewałem. Zauważyłem, że moje stopy, moje nogi, mój brzuch, moje płuca, moje plecy, wszystko nagle przestało mnie boleć i faktycznie mogłem biec. Faktycznie moje tempo, mój oddech, wszystko wróciło do normy i nagle czułem się, jakbym był jakiś nowonarodzony. I zrobiłem tego dnia coś, co myślałem, że jest kompletnie nienormalne i że nie da się tego zrobić. Twierdziłem, że to jest niemożliwe. Tego dnia przebiegłem 6 ostatnich kilometrów mojego półmaratonu, czy nawet 7, w ileś tam bez przerwy. Bez żadnej przerwy. Gdzie wcześniej musiałem zatrzymywać się co 5 minut, czy nawet co 2 minuty, żeby wziąć sobie przerwę, zwolnić, pochodzić sobie i potem znowu pobiec. I przebiegłem już prawie to całe, ale zrobiłem sobie na sam koniec przerwę i pomyślałem sobie, zrobiłem coś, co myślałem, że nie jest ludzko możliwe. Pomyślałem sobie, chyba jestem jakimś nadczłowiekiem. Ale lekcją z tej historii jest to, że gdy przejmiecie kontrolę nad swoim umysłem, przejmiecie też kontrolę nad swoim ciałem, co równie dobrze czyni was niezniszczalnym. Teraz, dlaczego nasz umysł w ogóle kontroluje nasze ciało? Dlaczego nasz mózg kontroluje nasze ciało? Dlaczego nie pozwala nam faktycznie iść dalej, nie pozwala nam biec? Chcę, żebyście coś zrobili ze mną, takie szybkie coś. Więc <laughs> teraz tak. Chcę, żebyście sobie wyobrazili jakąś nagą kobietę w głowie. Po prostu. Wyobraźcie sobie jakąkolwiek, może jakaś wam się podoba. Zamknijcie oczy i po prostu wyobraźcie sobie. No i co się po chwili dzieje? Już możecie otworzyć oczy. Oczywiście, że no, staje wam. No po prostu. Dlaczego to się dzieje? Mamy dwie takie partie nerwów, które właśnie za to odpowiadają. Chodzi o to, że nasze ciało nie ma mózgu i ono nie wie, co się dzieje. Ono tylko tak jakby mózg jest połączony z ciałem i przez to, że mamy jakąś myśl, Nasze ciało odczuwa to w jakiś sposób. Bo nie mieliście nigdy tak pewnie, że ktoś powiedział wam jakieś bardzo na przykład złe wiadomości, że nie wiem, ktoś zmarł z waszej rodziny czy coś takiego i najpierw poczuliście to w ciele, najpierw usłyszeliście to, a potem dopiero poczuliście to przez całe ciało, że przez was dosłownie ciarki. Chodzi o to, że nasz mózg jest takim, jakby to powiedzieć, trawicielem myśli i on dopiero później daje nam emocje. Pomyślcie sobie teraz o momencie, w którym śmialiście się tak po prostu mocno, że nie mogliście dosłownie wziąć oddechu do swoich płuc. Że nie mogliście oddychać dosłownie. Pomyślcie sobie o takim momencie. <laughs> Od razu chce wam się śmiać i od razu czujecie, że jesteście trochę tak sobie bardziej rozluźnieni, trochę czujecie się lepiej. No i właśnie to się dzieje przez to, że nasz umysł kontroluje nasze ciało i gdy jesteśmy w stanie przejąć kontrolę nad naszym umysłem, jesteśmy niezniszczalni. To jest coś, czego się nauczyłem z książki Nic mnie nie złamie Davida Gogginsa, albo jego drugiej książki, nie pamiętam już, albo nawet z podcastu. <laughs> Chyba wydaje mi się, że z podcastu to było. I chodzi o to, że macie takie coś jak jednosekundowa decyzja. I ta jednosekundowa decyzja to jest coś, co albo determinuje to, czy wygracie, czy przegracie. Chodzi o to, że ta jednosekundowa decyzja działa w ten sposób, że w na przykład załóżmy 30 godzinach, albo na przykład w 2,5 godziny biegania jest bardzo dużo sekund. No bardzo. I macie bardzo dużo tych sekund w tych 2,5 godzinach i jeżeli bym przegrał, jeżeli bym wygrał wszystkie sekundy poza jedną, to i tak przegrałem. Bo pomyślcie sobie, wystarczy jedna sekunda, żeby przestać biegać, wystarczy jedna sekunda, żeby wziąć przerwę, wystarczy jedna sekunda, żeby pójść do domu. Jedna sekunda, żeby stwierdzić, że idę do domu. Tyle wystarczy. I to jest ta jednosekundowa decyzja. I gdy ja uspokoiłem swój umysł i pomyślałem sobie, biegnę dalej i nie boli mnie nic, to wtedy zdałem sobie sprawę, że tak naprawdę nasz mózg kontroluje nasze ciało. I wtedy przestało mnie wszystko boleć i byłem w stanie biec. Bo po prostu dałem sobie to pozwolenie, że mogę biec dalej, że jestem w stanie to wytrzymać. Chodzi o to, że mamy dwie takie partie nerwów, które za to działają, za to odpowiadają. Są te górne i dolne. Nie wiem, czy one się tak nazywają, ale po prostu tak są po angielsku. To jest upper motor neurons i lower motor neurons. I co się dzieje, to gdy na przykład myślimy właśnie te upper motor neurons, czyli te górne, nazwijmy je górne i dolne po prostu, czyli upper to są górne, a lower to są dolne, nie? Więc te upper, czyli te górne, jeżeli one działają tak, że myślimy o czymś i nagle coś się dzieje w naszym ciele, bo one odpowiadają tylko za myśli. Gdy na przykład podbijacie piłkę i uczycie się tej umiejętności podbijania piłki, to co się dzieje, to wasz mózg się trochę zmienia.
Ale gdy siedzicie na przykład tutaj, właśnie wyobraźcie sobie teraz, zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie siebie podbijającego piłkę. I czujecie, że tak jakby wasze mięśnie są w jakiś sposób aktywowane, w jakiś sposób te nerwy są aktywowane, nie? Wyobraźcie sobie siebie podbijacie piłkę tak 300 razy, nie? Tak bardzo dobrze. I czujecie, że tak jakby, to powiedzieć, czujecie, że trochę się zaktywowało wasze ciało w ten ruch. Czujecie, że faktycznie coś się dzieje. To właśnie się dzieje przez to, że nasz mózg, jakby te górne, one odpowiadają za nasze myśli i za to, co się aktualnie dzieje. Dlatego na przykład trenujecie z podbijaniem piłki, no to te górne są skoncentrowane na piłce, przez co jesteście w stanie faktycznie skupić się na tej piłce i przez co jesteście w stanie nauczyć się w ogóle, jak podbijać piłkę. Bo gdyby one nie były aktywne, to nie jesteście w stanie się niczego nauczyć. A te dolne, one odpowiadają tylko za ruch mięśni. Czyli na przykład, gdy siedzicie i tylko myślicie, no to nie ruszacie mięśniami, tylko po prostu używacie tych górnych nerwów, ale gdy ruszacie się i praktycznie jesteście tak jakby podbijacie tą piłkę swoją własną nogą, no to po prostu co się dzieje, to aktywujecie te nerwy i aktywujecie te mięśnie po prostu, które są za to odpowiedzialne. I przez to, co się dzieje, to wtedy się uczycie dopiero tej umiejętności, bo samo to siedzenie tutaj i faktycznie po prostu, wiecie, patrzenie na to nie nauczy was, jak podbijać piłkę. Ale na przykład, powiem wam taki jeszcze jeden przykład, który na pewno by zadziałał. Gdybyście mieli przed sobą dosłownie nagą kobietę, gdybyście mieli dosłownie, nie wiem, na monitorze jakiś film dla dorosłych czy coś, albo jakieś zdjęcie jakiejś nagiej kobiety i gdybyście nie mieli w głowie, gdyby te górne nerwy nie były zaktywowane, to gwarantuję wam, że po prostu nic by się nie stało. Ale nawet gdybyście mieli przed sobą tutaj kobietę jakąś nagą, nawet, nie wiem, siedziała gdzieś tutaj czy coś, to gdyby te nerwy nie były aktywne, po prostu nic by się nie stało. Bo te nerwy odpowiadają właśnie za to wszystko. One są aktywowane przez to, że myślimy właśnie. A gdy nie myślimy, no to tak naprawdę nasze ciało nie jest w stanie w ogóle niczego zrobić. Może widzimy tą kobietę, ale musimy w głowie to, musimy być tam mentalnie. Bo jeżeli nie jesteśmy tam mentalnie, no to nie jesteśmy tak naprawdę w stanie się skupić, nie jesteśmy w stanie w ogóle sprawić, że coś się stanie tam, nie? Po prostu. Teraz, dlaczego powinieneś w ogóle mnie posłuchać? Dlaczego powinieneś zacząć przejmować kontrolę nad swoim umysłem? To brzmi tak cool, ale chodzi o to, że gdy zaczniesz to robić, to będziesz po prostu niezniszczalny. Twoje ciało będzie niezniszczalne, ty będziesz niezniszczalny. Wiadomo, zawsze będziesz miał jakiś próg, ale Co się dzieje, to naukowcy badali nas i zauważyli, że używamy tylko 40% naszego mózgu. Pomyślcie sobie, 40%. Ja używam, myślę, 50, może 60. Wyobraźcie sobie, jak dobry byłbym tutaj na przykład na kamerze albo gdziekolwiek, gdybym używał 100. Pomyślcie sobie. Naprawdę bardzo, bardzo dobry bym był, nie? No i teraz, dlaczego twój mózg cię ogranicza? Dlaczego twój mózg nie pozwala ci iść dalej? Dlaczego twój mózg nie pozwoli ci biec, tylko zrobić przerwę? Chodzi o to, że twój mózg chce przeżyć, a nie rosnąć. Twój mózg nigdy nie chciał ćwiczyć, twój mózg nigdy nie chciał biegać, twój mózg nigdy nie chciał, nie wiem, jeździć na rowerku czy czegoś. On chce tylko przeżyć, on chce tylko czuć się dobrze. On chce tylko poczuć przyjemność. On nie chce czuć się źle, on nie chce być w tej zimnej wodzie, on nie chce siedzieć i nagrywać na przykład albo coś. Chociaż to jest dla mnie akurat bardzo przyjemne, ale chodzi o to, że wasz mózg nie chce tych rzeczy robić, dlatego będzie was przy tym ograniczał. I będzie wam mówił, że nie, teraz mi się nie chce. Ale gdy znajdziecie, przypomnicie sobie tą lekcję, pomyślicie sobie, faktycznie miałem przejąć kontrolę nad swoim umysłem, więc zrobię to, bo mi się nie chce. Mój mózg chce przeżyć, a nie rosnąć, a ja chcę rosnąć. Więc wtedy faktycznie zaczniecie przejmować kontrolę nad swoim umysłem i zdacie sobie sprawę, że tak naprawdę jesteście o wiele silniejsi niż myśleliście. Bo szczerze, gdybym ja używał 100% swojego mózgu, to byłbym w stanie, myślę, wycisnąć 100 kilo na klatę na spokojnie. Mój mózg mnie po prostu ogranicza z tym. Mój mózg po prostu mnie ogranicza. Bo ja jestem o wiele silniejszy niż myślę. Bo faktycznie przebiegłem te kilometry, przebiegłem ten półmaraton cały, ale chodzi o to, że gdyby mnie nie ograniczał mój mózg i gdybym od razu przypomniał sobie tą lekcję, to byłbym w stanie nawet przebiec ten cały półmaraton bez żadnej przerwy. Od samego początku. Teraz nie traktuj tego limitu jako czegoś złego, bo no, twój mózg chce przeżyć, tak jak ci powiedziałem. Twój mózg nie chce źle, twój mózg nie chce, żebyś umarł. Ty też nie chcesz, żebyś umarł. Nikt nie chce, żebyś umarł. Ale chodzi o to, że gdy masz właśnie coś trudnego, ty na przykład biegasz, czy ćwiczysz, czy coś takiego, twój mózg nie chce tego robić. Twój mózg chce wracać pod kołdrę, tam gdzie jest fajnie, cieplutko. Nie chce rosnąć, nie chce wstawać o tej 3:15. Nie chce.
Bo twój mózg chce przeżyć, twój mózg chce czuć się jak najbardziej komfortowo. Bo komfort to to, co sprawia, że czujecie się pewni i tacy bezpieczni. Ale nie możemy też całe dnie siedzieć pod kołdrą, nie możemy całe dnie leżeć, całe dnie tylko nic nie robić. Musimy wstawać, pracować, używać naszego mózgu, faktycznie rosnąć w tym świecie. Tego chcemy tutaj, a nie leżenia pod kołdrą całymi dniami i nic nie robienia. Bo to nie ma sensu. Teraz jak faktycznie zacząć przejmować tą kontrolę nad swoim umysłem? Bo to jest jedna z rzeczy, która jest chyba najtrudniejsza. No jest najtrudniejsza po prostu. Te przejmowanie faktycznie tej kontroli nad swoim umysłem jest najtrudniejsze tutaj, więc jeżeli na przykład tego nie zrobicie, to rozumiem, ale wiedzcie po prostu, że ktoś, kto będzie miał 1% więcej, będzie używał swojego mózgu, po prostu przez całe swoje życie was zniszczy totalnie. Więc na przykład ja myślę, używam tak z 50% swojego mózgu, bo już naprawdę robiłem bardzo dużo postępów w swoim życiu i za każdym razem starałem się właśnie robić więcej trochę, o 10% więcej zawsze, nie? Więc o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że musimy zacząć uodparniać nasz... Odporniać? Nie wiem, w każdym razie musimy założyć taki armor na nasz umysł, nie? Aktualnie mamy taki armor skórzany, jak mieliśmy na przykład w Minecrafcie, ale ja na przykład myślę, że już mam armor żelazny. Myślę, że już mam żelazny. I potem jest jeszcze... Nie no, w sumie potem jest diaksowy, to nie. Ja bym powiedział, że on z kolczugi armor. <laughs> Z kolczugi był chyba drugi. Myślę, że tak na tym poziomie jestem. I ile mamy armorów w Minecrafcie? Mamy skórzany, kolczuga, złoty, żelazny i diamentowy. Czyli mamy te 5 setów i najprawdopodobniej zaczynacie na skórzanym. To jest 40%. Potem macie 50, to jest taka kolczuga. Potem myślę tak 51 do 70 to będzie już ten żelazny, czy tam złoty. Potem będzie tak 80% to będzie już żelazny i 81 do 100 to będzie diaksowy, nie? To już wtedy naprawdę bardzo silni jesteście. Ale chodzi o to w tej zasadzie 40%, że co każdy tydzień robicie o 10% więcej tego, co zrobiliście. Czyli na przykład przebiegliście w tym tygodniu 30 km. To następnego dnia, w sensie tygodnia, biegniecie 33. Czyli każdego dnia na przykład dokładacie sobie po jednym kilometrze albo coś. Ja tak robiłem, że każdego dnia po prostu brałem wynik z poprzedniego tygodnia i po prostu dodawałem 10% i biegłem ten dystans, nie? Tak robiłem. I zauważyłem, że faktycznie zacząłem przejmować tą kontrolę nad swoim umysłem, nie? Zacząłem faktycznie go tak niszczyć, jakby to powiedzieć, dosłownie. To naprawdę pomagało. Ale żeby przejąć właśnie tą kontrolę, to musicie robić o 10% więcej. Na przykład na siłowni, pamiętam, jak chodziłem jeszcze, to właśnie też stosowałem tą zasadę i jakoś jak robiliście wznosy do boku, nie wiecie, że machacie handlami po prostu tak do boku, no to właśnie ja miałem już tak dużo tego, że robiłem ponad 100 powtórzeń, robiłem chyba ze 110 powtórzeń na serię, jak używałem tej zasady w pewnym momencie. I wtedy miałem naprawdę świetną kontrolę nad swoim umysłem. Myślę, że już miałem wtedy srebrny, w sensie ten żelazny armor jak chuj, nie? Ale chodzi o to, że teraz już tego tak nie używam, bo nie zależy mi za bardzo na tym, ale myślę, że staram się tutaj tego używać z filmami, na przykład postaram się używać tego z aktualnymi ćwiczeniami, które robię. Postaram się robić więcej powtórzeń, postaram się trochę dłużej robić, więcej robić pracy, mniej przerwy i tak dalej, nie? Postaram się i wtedy myślę, że będę po prostu o wiele silniejszy i o wiele będę miał większą kontrolę nad swoim umysłem. Więc pamiętajcie, żeby po prostu przejąć swoją kontrolę, żeby przejąć kontrolę nad swoim umysłem, musicie stosować tą zasadę 40%, czyli po prostu o 10% każdego tygodnia robić więcej, czy nawet o 5%. I wtedy zaczniecie przejmować kontrolę nad swoim umysłem. Także no, to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że Wam to pomogło. Jeżeli tak, to możecie zostawić lajka i suba, żeby to dotarło do większej ilości osób. No i w sumie tyle, nie? <laughs> Jak chcecie, możecie wbić na Discorda, to będzie pierwszy link na dole. No i pamiętajcie, że mężczyzna podbija świat poprzez podbijanie samego siebie.